Się w niej nie rozebrała, bo by rzeżączki dostała, kurwa, albo czego innego.
Tu ci prąd wyłączę, bo ci nie
To ci wyłączę, to ci nie.
Ale tak, bo przecież go może pierdolnąć.
Ja pierdolę, Cincin.
A gdzie on jest?
Jest tu.
Cincin!
Co jest?
No nie widziałem, żeby ktoś tu kurwa mył.
Co masz A gdzie jest scyzor, kurwa?
Kurwa, ciekawe pytanie. Nie wiem. Pytanie kurwa dnia.
A.
Tak kurwa dbają.
Panie po opadzie.
Ale to...
Jeszcze kurwa ślad kurwa jest smaru. Kurwa trzy miesiące nikt tego kurwa nie dotykał. Mówi, że mył kurwa. Nie wierzę kurwa w takie cuda. Śmierdzi kurwa jak z jutrzenki. Cincin mówi, że mył kurwa. No chuju do raju chyba.
Co ty tam japiesz?
Kity kurwa to nie mi.
Że co?
Kurwa jeszcze smar kurwa czterech miesięcy tu jest. Mówi, że ty kurwa to myłeś.
No, wiesz, wiesz, jak ja to, wiesz jak ja to myłem?
Pierdolisz takie farmazony.
Na sam koniec, jak kończę i mam myć maszynę, biorę to, otwieram klapę, staję tu i pryskam sobie tu, kurwa. A...
Pryskać się kurwa możesz showerem, jak to jest kurwa tłuste kurwa człowieku.
Ale ty...
Zobacz.
Ale...
Kurwa, co ty pierdolisz? Tego nie ruszysz kurwa tą zimną wodą.
Ale...
Co możesz kurwa takie kity kurwa nie mi możesz zrobić.
Ale posłuchaj, ty jesteś...
Ty no nie posłuchaj, no bo kurwa ty.
Ty jesteś, żeby kurwa robić. Co byś teraz robił? Opierdalał się, a tak to maszynka będzie ładna, pachnąca, nieśmierdząca.
To kurwa przynieś kilo cytryn i kurwa wpierdol tu cytrynę, człowieku.
Ale masz, wtedy maszyna dalej będzie brudna, coś
Weź miał... Nie, weź miał pachnącą.
ale brudna będzie.
A jak się kurwa myje lodówkę, człowieku? Nie, miał tylko kurwa wodą z cytryną, jak masz starą.
Ty sobie myj czym chcesz, kurwa.
No, no kurwa, nigdy nie myłeś lodówek, widzę.
Ja mam od kogoś innego od tego. I tu gąbeczką w środku elegancko.
No i myłem kurwa gąbeczką.
Dobra.
Aż wezmę gąbkę i mu pokażę, jak umył.
No kurwa, o w końcu ruszyło.
Ale przecież to ty masz pracować, a nie on. On ma ci pokazać tylko.
No ale on mówi, że on kurwa mył, że on myje, nie myje kurwa.
Było ostatnio.
Firanki pościągać.
Co firanki?
Ale trzeba pościągać, umyć.
To jak jest wolny dzień kurwa firanki.
A dzisiaj co jest, kurwa?
No, ja cię sprawdzę kurwa, jak myłeś gąbką.
Popatrz.
I mówisz, że myłeś kurwa. Musisz to kurwa... Ty, no bo to musisz szorować, tego zimną wodą nie ruszysz kurwa.
No to dlatego tu masz ciepłą.
Gdzie masz ciepłą? W tym kurwa...
O tutaj.
Tak?
Nalewasz do wiaderka płyn po troszkę i popatrz, jak jedziesz z koksem.
No kurwa na pewno.
O, popatrz.
Co?
O.
No bo kurwa to jest nieruszane nigdy kurwa, tylko jest zimną wodą, no i dlatego tak będzie, no. Nie zmienisz tego, człowieku.
Kurwa, do roboty, do chuja dyskutować będzie.
Dlatego trzeba od czasu do czasu trzeba umyć, kurwa, tym.
Nie ma dyskusji, trzeba robić i chuj.
Nie no, bo on mówi, że on mył kurwa, nie mył tak kurwa.
No ale był. Ej, zaraz panowie, to jeszcze kurwa nie umyte, to jak maszynę myjesz?
Co nie umyte?
No to, to co zwiodłeś.
No to będzie później umyte.
Kurwa, to tu jest coś tak kurwa.
Nie wiem, ktoś to przesunął.
Na raty, kurwa, robią dzisiaj.
To znowu będzie maszyna umyta, brudna i znowu będzie ją trzeba myć.
No i chuj.
Ty nie wyjebaj mi tu, kurwa, nogi se połamiesz.
Kurwa.
Nie martw się kurwa. Ubezpieczony jestem kurwa na sto tysięcy.
Ile?
sto tysięcy.
sto tysięcy? Ale złotych.
Funtów.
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 To ile za to płacisz?
trzynaście funtów miesięcznie.
Ale w razie wypadku, czy...
W razie śmierci.
No to jakbyś pierdolnął nogi połamał, to i tak chuj z tej kasy.
Co, no to? Co, no to masz insurance przecież. Hotelowy kurwa.
Trzeba zrobić trening od mycia maszyny.
No i... No i kurwa, oczywiście dostaje supervisor po dupie, dlaczego pracownika wpuścił kurwa na źle z butem.
Co?
Tak masz będzie podawać? To ty też nie wiesz, kurwa.
Kurwa, glut tam taki wisi, a on mówi, że on mył maszynę.
Gdzie glut?
Weź rękę.
To?
I tam drugi, kurwa. Pa, o to ty tam jeszcze więcej widzisz, widzisz co tam kurwa wisi?
Wiesz, południe się nie myje tak dokładnie maszyny.
Ale nie ma co robić. Kiedy będziesz mył? Wieczorem? Jak będzie trzeba iść do domu?
Czemu ty żadnego płynu nie wziąłeś, kurwa?
Po chuj. Kurwa, mam mieć kurwa pianę? Później? Już miał taką pianę. Nigdy nie miałeś piany w maszynie?
Nie.
To chuj musisz wtedy myć maszynę. Nie, nie idzie myć.
Jak nie idzie myć? Myjesz teraz płynem, później kurwa bierzesz...
Ale płynu tak dokładnie nie spłukasz nigdy.
Idę do domu.
No.
Żeby stopowa.
Idziesz już?
Jeszcze piętnaście minut.
Ja jeszcze mu pokażę, jak mam mówić.
Jeszcze drugą komorę muszę otworzyć. I sprawdzić przede wszystkim.
Kurwa, żebym ja twojej roboty nie sprawdził, bo kurwa by było same komplejny. Ja zawsze gąbką jadę. Te ściany tutaj.
I zielone są.
Co?
Zielone są.
Co zielone, kurwa?
Ściany.
Ty jesteś zielony, kurwa. Jak ogórek na wiosnę. Wczoraj Cinczyn mył maszynę, kurwa, płynami. Widziałem, kurwa.
Gdzie ty mnie wczoraj widziałeś, kurwa?
Z Paulem, kurwa, płyny napierd... Nie, przedwczoraj napierdalaliście płynami.
Jakimi płynami?
Kurwa, wczoraj. Przedwczoraj.
To wczoraj czy przedwczoraj?
Przedwczoraj, wczoraj miałem wolne.
Po pierwsze, jakimi ja też. I po pierwsze, jakimi płynami?
Kurwa, nie wiem jakimi, no jakimiś, jakąś chemią waliliście.
Deskalerem odkamieniasz.
No.
To żeśmy nie myli, tylko odkamieniali.
No to chodź, kurwa, pokażę ci, ile jest kamieni.
Co już kurwa kamień z powrotem wszedł.
No, ta, bo kurwa go nie ruszyliście, no.
Ja nic nie robiłem, ja tylko...
A wiesz dlaczego tak się dzieje?
No.
Bo woda jest chujowa.
No właśnie.
Się kurwa nie śmiej, u nas było tak, że kurwa te filtry były, to były kurwa całe białe, tego kurwa nie szło doczyścić.
No wiem. No. Tam masz taki. Chodź, ja podniosę, ty wsadzisz raka, weź raka.
Że tego...
Co tak wolno idzie?
A, bo oni tu ściemnia, kurwa.
Bo cincin mnie wkurwił.
Jebie z nim jak kurwa ze starej dupy.
To ci mówię, że przynieś kurwa kilo cytryny i będzie dobrze.
Gary mi jaja urwie.
No to ci urwę. Jak się tą kurwa ściąga?
Do góry pociąg tego.
Gdzie ją za...
Ja sobie nie założę tego. Ty założysz tego, to nie ma chuja.
Co?
To ja sobie nie założę.
O, patrz, i on mył maszynę. Pokaż tutaj, kurwa. Uff.
Co to, to dalej
Teraz tam gdzie umył, złoży powrótę i zajebie z powrotem tam. To się zamacza w D dziesięć, kurwa przecież. Nie? Kiedyś to było zamaczane w K dwa.
Co?
Ja ostatnio moczyłem chyba dwa.
K dwa było to zamaczane.
Ostatnio, kurwa, dwa miesiące temu.
Czeka!
No i co ta twoja kurwa woda da?
Patrz.
Szybciej kurwa zrobię. To powinno się kurwa raz na miesiąc firanki ściągać, a nie kurwa. Sińcin chodzi. Zobacz kurwa sińcin.
Farmer się musi nauczyć.
To w środku jest.
Przetrenuj go, jak się maszynę myje.
Nie, nie, ja, ja nie będę trenował go.
Tylko pokaż mu, bo on tu dyskutuje z pół godziny i nic nie zrobił.
Nie, nie, ja, ja nie będę trenował, niech kto inny mu pokaże. To bo no powiedzą, Cezar mi tak no powiedział i chuj. Ja mam w chuju takie coś.
No i zdrowe myślenie. Też bym tak mógł w chuju.
Widzisz, a za farmer, a dyskutuje, no to ja wiem i dlatego ja mu nie tłumaczę. Bo ja mówię tak, on swoje.
Ta suka ma taką dupę. <laughs> Jak się wszyscy rzucili. On ma dobrą srakę.
Czemu scyzor? Ty, ty, scyzora nie ma, kurwa, gdzie jest scyzor, nie? Wszyscy chodzą, kurwa, nikt się nie interesuje.
Ale masz zimne ręce.
Bośmy no wodę napełniali.
Ile jest tutaj?
Tam jeszcze pięć lat. Tam tutaj.